Tygrys P chyba ostatecznie był na polu bitwy, ale był to czołg dowódcy z radiooperatorem, a nie był to czołg do walki. Taki przenośny schron.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ale tak, tu masz rację, Ferdynand jest na podwoziu z Tygrysa P, albo Tygrys P na podwoziu z Ferdynanda, a raczej odwrotnie, bo jednak niszczyciele były na podwoziach innych czołgów robione. Dospawali nadbudówkę, coś tam pozmieniali, dali działo i elo.
Rozpocznij wycofywanie się.
On też odjechał. Ten się chyba już dopali.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! To musiał poczuć.
Tak samo Tygrys drugi nigdy nie miał w rzeczywistości topowej wieży w WOcie. W sensie w realnym świecie nie miał tej wieży, która jest w WOcie. Ani chyba działa.
Pojazd przeciwnika zniszczony! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Wróg płonie. Jednego mniej.
Jestem wdzięczny.
Kiedyś były bitwy historyczne. Nie wiem, czy pamiętacie o tym, chyba 2013? Przez jakiś czas były bitwy historyczne, gdzie były historyczne moduły, ilość amunicji, typ amunicji i wychodziło na to, że PZ2 jechałeś razem z Tygrysem pierwszym na front. Ja wreszcie wbiję 85 w tej bitwie. Miałem to zrobić 4 bitwy temu. Propy chyba się zaczynają za minutę. Bo minutę temu. Nie ma żadnego snajpera.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Gąsienica naprawiona. Zawieszenie naprawione. Ruszamy! To musiał poczuć. Cel namierzony. Straciłem cel. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Cel namierzony. Nie widzę celu. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Chyba im się rozjechały medy. Chyba troszeczkę tak.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Karo jest w tym momencie do uzyskania z misji klanowych.
Więc zaczęli nim grać ludzie, którzy robią misję, gdzie trzeba zagrać bitwę, a nie ludzie, którzy mają ten czołg z kampanii, więc wymagania spadły do poziomu niskiego. Jeszcze spadnie parę procent. Raczej jeszcze wymagania spadną, więc jeszcze wszystko przed tobą. Jeszcze parę procent poleci do góry. 6, 6, 6. I dwa małe wbite. Hej, Anonymous. Lecimy lewą stronę i wbijamy te trzy odznaki biegłości. Mają pluton ateków. Wiecie co? Jak normalnie podjeżdżam tutaj, podjadę od razu na blisko. Podjadę od razu na blisko u góry, bo ten czołg jest tak niecelny, że chyba każdy metr będę liczył sobie, tak to nazwę, żeby dać tą pechę. Tym bardziej, że hateków mają co niemiara, więc coś na pewno będzie przejeżdżać. Na przykład Rhino, zanim dojadę, to już przejedzie. Nic na snajpie nie mamy. To trochę problem. O. Jest pierwsza. Może jeszcze jedną dam. Jest druga. Dobrze, że nasi zjechali w dół. Chociaż raz. Był sobie Skorpion. Jest trzecia. No jak ten H w przód wieży przebiję. I SMV-a też. Tylko przede wszystkim największym problemem tutaj to jest trafienie tym działem, bo to działo nie jest jednym z tych celnych. Goście mają WTK na tyle jeszcze, bo nam Skorpiona zniszczył. Powiem wam tak, to działo nie jest celne, uwierzcie mi. Bo to, co widzicie, to są czary teraz. Albo gusła. Jak i zabobony, jeśli ktoś nie wierzy w czary. Bo te działo tak nie strzela. I może w kolejnych strzałach to zauważycie.
Jeszcze jeden przeleciał. Gościu? Rusza się, rusza i przestał się ruszać. Dobra, nasi są już na dobicie, <laughs> większość na dole. Więc może być ciekawie. Ten wutek może tam jeździć bez spota. Inaczej, ja mogę go nie spotnąć, o. Jeśli ma na załodze kamo. Wiem, powinienem już...
To musiał poczuć. Wróg stoi w
Miał gaśnicę. Wydaje mi się, że to jest jeden z tych, które bezczeszczą ten czołg i grają dno na nim.
To musiał poczuć.
A pekowo jeszcze to jakoś wygląda. Nie ładuję HK, bo boję się, że nie zdążę przeładować, a on już coś zrobi. Tutaj nawet zmiana HK jest jednak dosyć długotrwałym procesem. Ciekawe, czy będę miał high rolla na gościu. Będę miał STRV snipey. No tutaj wlatuje taran. Taran plus PH. Ej. Dobra.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Niech jest PH w tego. Hek. Nie przebił. Pancerz 268 V4 w niektórych momentach na bokach jest bardzo gruby. Space Armor jest w sumie tam ustawiony tak pod dzikim kątem. Aczkolwiek no ten czołg to jest cień tego czołgu, który znałem, znam i będę znać. W sensie chodzi mi o to, że no, kiedyś tym czołgiem się jednak robiło wyniki, jeździło się <laughs> dużo szybciej i po prostu goniło się medy nim, a teraz czasem i z hatekami, z dogonieniem hateków jest problem.
Reload też chyba tu jest zwiększony, dolna płyta jest znerfiona, garnek jest znerfiony, obrót kadłuba jest zbufowany, ale no nie, to nie jest już czołg, który szanuję. Razem z Foszem 155 i nie wiem, Jadzią. Najgorzej mi się gra takimi czołgami bezwieżowymi, TDK-ami w sensie. Inne TDK bezwieżowe dzisiaj wymieniałem na streamku, to jako tako lepiej lub gorzej, ale te trzy, które wymieniłem, to no nie przypadają mi do gustu. Co prawda bitwa zrobiona, ale miałem parę strzałów, które nie weszło. Tak samo miałem parę bitew, gdzie no na ósmych tierach byłem bity i poniżany z pepancy w przód, gdzie goście nawet nie wiedzą, że dolna płyta jest twarda, bo automatycznie strzelają w dolną dolną, nawet nie celując. Nie wiem. Jeśli chodzi o statystyki, to mamy tutaj 116 bitew, 3600 średniego, 679 spota, 70% win ratio. Jeśli chodzi o moduły, to miałem tylko jeden zestaw, dosyłka. Eksperymentalne HP, eksperymentalne turbo z dyrektywy mam obracarkę. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, to wyglądało to tak: lewo, lewo, prawo, lewo, lewo. No i tyle. No i machamy kolejny czołguś. Musimy nadgonić w tym miesiącu już resztę czołgów i zacząć poważnie markować na głównym koncie czołgusie, bo troszeczkę się tego nazbierało. Lecimy konceptem.